Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Pierwsze wersje reflektorów były lampami na powozach bez koni. Jednak używanie świec jako pierwszej formy oświetlenia miało ogromną wadę. W miarę jak powozy bez koni stawały się coraz szybsze, świece były łatwo zdmuchiwane przez strumień powietrza. W 1908 roku wprowadzono reflektory elektryczne i branża nigdy nie oglądała się za siebie. Ewolucja reflektorów była dość powolna. Dzięki najnowszej technologii opracowanej w ciągu ostatnich kilku dekad, mamy teraz bardziej wydajne źródła światła, takie jak diody LED. Diody LED wykorzystują małe diody, które wytwarzają światło, gdy przepływa przez nie prąd elektryczny. Czym są reflektory LED? Diody elektroluminescencyjne, LED, to półprzewodnikowe źródła światła, które emitują światło, gdy przepływa przez nie prąd. Pierwsze zastosowania technologii LED miały miejsce w urządzeniach gospodarstwa domowego. W 2004 roku Lexus zaprezentował nam pierwszy przykład zastosowania technologii LED w reflektorach. Zastosowano w nich żarówkę LED do świateł mijania, ale nadal zdecydowano się na halogenowe światła drogowe. Audi było pierwszym producentem, który zastosował reflektory LED w modelu R8 z 2008 roku. Wydajność technologia reflektorów LED jest wciąż w powijakach, ale doskonale nadaje się do kierunku, w którym zmierza przemysł motoryzacyjny. Wydajność jest kluczem do każdego nowego modelu, a reflektory LED pomagają w tej misji. Ponieważ reflektory LED nie wymagają dużej ilości energii elektrycznej do świecenia, producenci wolą korzystać z tej technologii, ponieważ alternator nie musi pracować tak ciężko, aby je zasilić. Najlepiej sprzedający się pojazd elektryczny na świecie, Nissan Leaf, wykorzystuje reflektory LED z kultowymi światłami do jazdy dziennej, co świadczy o ich wydajności. Dzięki temu Leaf może przejechać 215 mil na silniku elektrycznym o mocy 160 kW. Nissan Leaf wykorzystuje reflektory LED z charakterystycznymi światłami do jazdy dziennej, aby zademonstrować ich wydajność. Długa żywotność. Reflektory LED nie wymagają tak częstej konserwacji, jak ich halogenowe odpowiedniki. Żarówki reflektorów LED mają żywotność 15 000 godzin w porównaniu do 1000 godzin w przypadku reflektorów halogenowych. Przekłada się to na 11 do 22 lat pracy przed koniecznością ich wymiany. Te żarówki reflektorów są wykonane z wysokiej jakości materiałów, aby zapewnić oświetlenie wymagane w motoryzacji. Awarie reflektorów LED zdarzają się rzadziej niż w przypadku reflektorów halogenowych lub HID, wyładowczych. Instalacja. Jeśli Twój samochód nie jest standardowo wyposażony w reflektory LED, możesz je przerobić, kupując zestaw reflektorów. Zapewnia to przewagę reflektorów LED bez konieczności zakupu stateczników lub modyfikacji układu elektrycznego pojazdu. Istnieją zestawy reflektorów LED, które są zamiennikami typu Direct Plug-in. Oznacza to, że można je zainstalować bezpośrednio w miejsce żarówki halogenowej. Samodzielna instalacja takiego zamiennika reflektora jest prosta i może nawet nie wymagać pomocy mechanika, w zależności od umiejętności majsterkowania. Przed zakupem modyfikacji lub modernizacji reflektorów należy sprawdzić przepisy obowiązujące w danym stanie, aby upewnić się, że pojazd jest zgodny z określonym kolorem i typem reflektorów. Technologia LED staje się coraz tańsza w produkcji, co oznacza, że zakup reflektorów LED do samochodu jest teraz tańszy. Zazwyczaj zestawy zamiennych reflektorów LED kosztują od 125 do 1000 dolarów. Reflektory LED przynoszą korzyści nie tylko kierowcy, ale także pojazdom wokół niego. Wiązka światła z reflektora LED nie jest tak oślepiająca jak w przypadku reflektorów HID lub halogenowych. Jako najbardziej wydajne i trwałe rozwiązanie, reflektory LED są doskonałym ulepszeniem dla każdego samochodu. Przed zamontowaniem reflektorów LED należy upewnić się, że pojazd spełnia wymogi przepisów dotyczących reflektorów obowiązujących w danym stanie.